Oficjalnie farma jest cudowna. Idziemy na YouTube, moi drodzy. Potrzebuję tutaj link. Szybszy mechanizm. Chyba tak powinno to działać, bądź co bądź. Chyba. Zatem oto jest ta farma. No po samych łapkach w dół, bo tylko 5 ich jest, ale tylko też 560 w górę. Powinno być no, widoczne, ile mniej więcej tego jest, więc kolega pytał link. Proszę przekazać koledze. Link już się powinien wyświetlić na czacie. Kilka razy, więc sobie to zapiszcie, proszę. O! Jezu, jak gdybym miał jakiś brzydki link do jakiegoś brzydkiego filmu zapisany i bym to podrzucił, ale byłbym kancelowany. Dobra, robimy tak. Tego Minecrafta zamykam. Na chwilkę tego wam będę zaraz chciał zabrać, bo przerzucę sobie na drugi monitor. I będziemy, moi drodzy, sobie oglądali, a ja z przyjemnością troszeczkę pozabijam tych mobów, zobaczymy, jaki exp wbijemy. Więc filmy do obejrzenia na dziś to, to i to. Jestem szalenie ciekaw, czego ciekawego się dzisiaj dowiemy z tych filmów wszystkich. I zaczniemy od filmu bardzo nietypowego, którego nawet ja się nie spodziewałem, że będę chciał go obejrzeć. Więc robimy tak. I ja tu Minecrafta zabieram na drugi monitor. Wiedziałem, że mi skraszuje. Dziadostwo jedne. Bruch. Dobra, szybka akcja. Szybka akcja, moi drodzy. Złota kopuła, nie pomysł, ale pomysł. No najlepszy oczywiście. Złota 44, no pewnie, czemu nie? Jak PiS założył serwer Minecraft za 300 tysięcy złotych. Mi się wydaje, że kiedyś coś mi się to o uszy obiło, ale no nie będę ukrywał. Chciałbym poznać więcej szczegółów, więc zacznijmy od czegoś bardzo luźnego.
Siema, pamiętacie może jeszcze o koronawirusie?
Nie.
Spoko, ja też już troszkę zapomniałem. Zastanawiając się, o czym mogę nagrać, przypomniało mi się, że w trakcie pandemii na samym początku, bo w marcu 2020 roku, nasz piękny rząd ówczesny, czyli PiS, a dokładniej Ministerstwo Cyfryzacji, wystartował z niesamowitym projektem, który miał o dziwo na celu to, żeby dzieci zostały w domach. Bo wiecie, wtedy był ten hashtag zostań w domu. Więc rząd chciał, żeby ludzie siedzieli w domach i nie wychodzili sprzed kompa.
Ale Minecraft dziwnie rozciągnięty.
Co za alternatywna rzeczywistość w ogóle. Ale jeszcze jako, że jesteśmy na samym początku, proszę was o zostawienie łapki w górę oraz komentarz pod tym filmem. Jest to taki trochę filmik na czasie, bo za chwilę druga tura wyborów, jak to oglądacie.
Uuu.
Także chciałem się zmieścić w tym okresie. Macie oczywiście tutaj zdjęcie Creeda tym razem, także musicie się nacieszyć Creedem.
Uuu.
Dla niektórych może to lepiej. Zostawcie łapkę w górę, bo inaczej będzie smutny. A ja już nie przedłużam. W ramach tego projektu mieliście turnieje CS-a, Brawl Stars, jeszcze jakiś tam nie wiadomo co, nie chce mi się nawet więcej tego szukać, ale był też serwer Minecraft. Nazwali to Grarantanna, czajcie, bo gra i kwarantanna i grarantanna, niesamowite. Jak to powiedziało samo ministerstwo, zachęcamy młodzież do wspólnego budowania cudu cyfrowego świata. Do waszej dyspozycji będzie działka, niezbędne materiały budowlane i nieskończony pokład kreatywności. Budować możecie sami lub dzielić zabawę ze znajomymi. Każdy z graczy jest w trybie kreatywnym I może korzystać z dowolnych materiałów w sposób nieograniczony. Jedyne, co cię ogranicza, to wyobraźnia. Spośród waszych prac najlepsze wyróżnimy i nagrodzimy. Z tego, co udało mi się odkopać po moim bardzo dogłębnym researchu, nagrodami były słuchawki nauszne Razer Kraken Essential, myszka przewodowa Razer DeathAdder Essential oraz klawiatura mechaniczna. Łączna wartość 497 zł. No zaszaleli, trzeba przyznać, że zaszaleli.
I tak za nasze pieniądze.
Ogólnie to, żeby wejść na serwer, musieliście się zapisywać na sesje, które trwały jeden dzień. To nie było tak, że każdy mógł sobie po prostu wpisać granantanna.pl w wyszukiwarkę serwerów i następnie wejść. Podejrzewam, że działało to po prostu na zasadzie whitelisty, czyli jeżeli się dostaliście, to wpisywali wasz nick i wtedy mogliście wejść. Przewalone, jak nie zdążycie w jeden dzień przecież zbudować wszystkiego, to już przegrywacie. I oczywiście jak to rządowe projekty, w tak oddalonych dziedzinach musiało wyjść tragicznie. Z tego co wiem, stworzenie serwera zostało powierzone firmie Neverlight, która z tego co widziałem nie ma absolutnie żadnego doświadczenia w tworzeniu jakichś takich serwerów, a już tym bardziej jeżeli mowa tutaj o serwerze rządowym, który wiadomo, że będzie miał na początku strasznie dużo ludzi, bo ta informacja jednak się poniosła. No bo po co coś zlecić firmie, która się na przykład zna i ma jakieś doświadczenie w branży? Lepiej po prostu zobaczyć, dobra, to jest firma komputerowa, na pewno wiedzą, jak robić serwer w Minecrafcie, bo przecież zawsze jak chcecie założyć firmę informatyczną, to logiczne jest, że najpierw musicie zdać test zrobienia serwerów Minecraft.
Ze mną powinni współpracować.
Musicie postawić na maszynie nowy serwer, wgrać pluginy, zrobić spawna, następnie przychodzi poważny urzędnik w garniturze, który testuje antycheata i czy na pewno można tam grać, i jeżeli to zdacie, to wtedy jesteście firmą, taką legalną. Oczywiście jak to we wszystkich takich projektach pojawiły się aferki odnośnie tego, że ktoś jest połączony z kimś, ale to już jest klasyka gatunku. A w ogóle wszystko to reklamował nawet prezydent, czyli Andrzej Duda na swoim TikToku, gdzie właśnie mówił o tym wszystkim.
Wiadomo, że teraz ciężko się uczycie, ale potrzebny jest też sport.
Jest jaki młody.
E-sport. Zapraszam Was do turnieju Granantanna Cup organizowanego wspólnie z Ministerstwem Cyfryzacji. Link w opisie.
Absolute Cinema. Niestety na TikToku już nie byłem w stanie znaleźć tego materiału, dlatego musiałem się posiłkować postem na Twitterze. Nie mam pojęcia, czy zniknął, czy może nie potrafię szukać, ale zdobył on w tamtym momencie oczywiście ogromną popularność. Miał chyba 7 lub 8 milionów wyświetleń, no bo jednak jest to jakieś wydarzenie, że prezydent zakłada TikToka, na którym nagrywa, lecz niestety nie za bardzo się przebiło w sukces tego całego projektu.
<laughs> Esport w klockach. Był. Ja byłem w Bed Wars esportowym.
Wraz z tym serwerem wystartował konkurs, ponieważ serwer był na wersji 1.15.2, a jego tryb to był Creative z działeczkami oczywiście, czyli tryb, który możecie bardzo dobrze znać, a zasady były bardzo proste, a mianowicie najładniejsza działka 60 na 60 dostanie nagrody, czy tam trzy najładniejsze.
Archiwalny.
Oczywiście skończyło się tak, jak każdy by przewidział, a mianowicie ludzie zaczęli trollować i w większości zamiast tych faktycznych budowli, które miały wygrywać konkurs, zaczęto tam stawiać takie rzeczy jak ten piękny napis, samolot, który leży sobie na drzewach, czy nawet takie dzieła sztuki.
<laughs>
Swoją drogą ciekawostką jest to, że na ten serwer nie dało się wbić na koncie non-premium. Chociaż z drugiej strony, jak sobie o tym pomyślicie, to ma to w sumie sens, że państwo nie wspiera kradnięcia, którym w sumie jest pobieranie Minecrafta non-premium.
Ale to w takim razie, czy ten program przypadkiem nie wykluczał wszystkich osób, które nie miały dostępu do Minecrafta Premium? Startuję w następnych wyborach prezydenckich. Pierwszy punkt mojego programu: Minecraft Plus.
O Boże.
Minecraft dla każdego obywatela Polski. Głosujcie na mnie. Kwiatek 2030. Potrzebuję tylko sztabu, który będzie za mną stał na wiecach wyborczych i klaskał. Chętnych proszę w komentarzu o zgłaszanie się. Oferuję owocowe czwartki, dużo rozrywki i pracę w rodzinie. Dosłownie brzmi to jak przeciętne ogłoszenie na OLX-ie. Oczywiście, jak można było przewidzieć, pojawiało się pełno różnych błędów, czy to administracja, która po prostu nie radziła sobie z prowadzeniem serwera, ponieważ dosłownie mogliście pisać na przykład komendę /me, która pozwala na obchodzenie trybu spowalniającego, przez co mogliście cały czas nawalać wiadomościami. Absolutnie nieistniejący anti-cheat, serwer totalnie niezabezpieczony przed DDoSami, przez co co chwilę wyrzucał.
Chłop cheatuje na singlu. Gdzie? Kiedy? Czekaj. 5.35. A to są cheaty, tak? Nawet nie... Czekaj, to, tak?
Ten serwer nie dało się wbić nie w koncie non-premium. Chociaż z drugiej strony, jak sobie o tym pomyślicie, to ma to w sumie sens, że państwo
Czekaj. Pokaż, pokaż ten interfejs. O kurde. Czyli tak wyglądają cheaty w Minecraft. No dobra. Nawet nie wiedziałem, szczerze mówiąc. Nawet nie zauważyłem czegoś takiego.
przez co co chwilę wyrzucał.
Myślałem, że to błędy po prostu jakieś czy coś.
Potem wymyślili niesamowite rozwiązania, mianowicie wyłączenie czatu. Tak po prostu, żeby nikt nie mógł pisać totalnie. A serwer był co chwilę wyłączany.
<laughs> Meteor klient.
A nie, sorry, to była przerwa techniczna, żeby naprawić błędy.
Być może.
Chyba zabrakło tylko tego, żeby wyciekły adresy IP oraz hasła graczy. Na internecie jest bardzo ciężko znaleźć jakiekolwiek informacje tak naprawdę o tym serwerze, oprócz jednego filmiku. Zresztą zobaczcie, jak wyglądała tam gra.
Szukam hot laseczki, piszcie 2137.
Chyba największym sukcesem był post na Reddicie informujący o tym, że polski rząd postanowił wypuścić Minecraft serwer, który
Szukam laseczki na czacie. Kochani, piszcie, chętni na umówienie się, piszcie 2137 na czacie, odezwę się później. <laughs>
zdobył 24 tysiące lajków. Myślę, że to dosyć źle świadczy, jeżeli to jest najlepsza informacja z tego wszystkiego. I oczywiście kwestia, na którą każdy z nas najbardziej lubi narzekać jako Polak, a mianowicie ile poszło na to naszych pieniędzy. Też żebyście nie myśleli, że ten film jest jakąś agitacją polityczną moją, aby przekonać kogoś z was na wybranego kandydata, ponieważ wiem, że 90% z was nie ma nawet osiemnastki zresztą. Na szczęście ja jestem w tych pozostałych 20%. Z tego, co udało mi się dotrzeć, na cały projekt zostało wydane w ogóle 100 tysięcy złotych. Poprawka, teraz sprawdziłem i było to około 270 tysięcy złotych.
Tylko?
I nie mam pojęcia, czy to jest wyłącznie liczone z tymi nagrodami na przykład w tym turnieju, ale jeżeli nie i na przykład sam serwer Minecraft kosztował 100 tysięcy złotych i ta firma nie potrafiła go postawić, to jestem naprawdę pod wrażeniem. No ale to wiadomo, polityka polska, nieważne czy
Powiem coś nietypowego.
Ale, że tak powiem, stworzenie serwera pod, no powiedzmy więcej niż 20, 50, 100 czy 200 osób, to, znaczy to nie jest jakaś tania, że tak powiem, że za grosze. Faktycznie da się to dużo taniej zrobić, ale patrząc na to, jak rządowe rzeczy, pieniądze są wydawane, czyli potrafimy my Polacy zbudować jajko za 700 tysięcy złotych, warte pewnie jakieś 5 tysięcy, to przyznajcie, że nie jest to jeszcze jakaś szalona kwota. 300 tysięcy też nie tak dużo. Pisałem z modem serwera, gdy startował. No pewnie na pewno były jakieś szwindle. Ale to nie jest aż taka, że tak powiem, przerażająca kwota, jak można byłoby na tym szwindlów trochę porobić.
Ciekawostkę mogę dać, że aktualnie jak spróbujecie sobie wejść na stronę tej Grarantanny, to wyskakuje jakaś firma w ogóle robotnicza, <laughs> ale dzięki istnieniu takiego pięknego narzędzia jak Web Archive jesteśmy w stanie zobaczyć, jak wyglądała sobie ta strona. Swoją drogą dosyć ironiczne, że cały konkurs kończył się 1 kwietnia. No trzeba przyznać, że był to niezły żart. Natomiast jeżeli spróbujecie wejść na Discorda, który również był połączony z całym tym projektem, to zobaczycie, że po prostu on nie działa. Jeżeli ktoś jest na tym serwerze, to proszę napiszcie do mnie. Chcę się tam dostać.
Wydać 8 miliardów, by prezes się nie pomylił.
Także tym sposobem możemy zakończyć dzisiejszy materiał. Jeżeli dotrwaliście do końca, to napiszcie, na kogo
Zaznajomiony jesteś z tematem. Tak, straciliśmy 8 miliardów, bo pan Kaczyński się przejęzyczył. To jest fakt. Dobra, <laughs> kurde, jak do 8 minut trąbaniutki wskoczył. Kwiatek. No okej, taki powiedzmy ciekawy do obejrzenia. Zobaczmy to, tego jestem szalenie ciekaw. Sekrety Minecraft, które Mojang chciał ukryć. Sporo łapek w dół, ale zobaczymy może. Myślę, że nigdy